Bartosz Kurek, witam w programie Łowcy Biznesu, w którym pokazujemy, jak zdobyć pieniądze na prowadzenie firmy. Zobaczmy, co w dzisiejszym odcinku. Dowiemy się, kim jest anioł biznesu i czy może on uskrzydlić nasz biznes. Zajrzymy do firmy, której anioł biznesu może pomóc rozwijać system informacyjny szpitali i przychodni. Ekspertów zapytamy, jak przygotować spotkanie z aniołem. Bez pieniędzy raczej żaden, nawet najlepszy pomysł na biznes ma małe szanse realizacji. Ratunkiem może być kontakt z aniołem biznesu. Ten, jeżeli zobaczy szansę na rozwój firmy, zainwestuje w nią swoje prywatne pieniądze, ale będzie też czerpał z niej korzyści. Zobaczmy, kto więcej na tej współpracy może zyskać. Zasobny portfel, głowa pełna pomysłów, doświadczenie biznesowe w kieszeni. Do tego, jak na anioła przystało, iście anielska cierpliwość.
Anioł biznesu to indywidualny inwestor. Inwestuje na równi swoje pieniądze oraz czas, poświęcając go przedsiębiorcy, zapewniając mu kontakty biznesowe.
Przedsiębiorca ma ciekawy patent na biznes, ale do końca nie wie, jak go zrealizować. Brakuje mu doświadczenia i pieniędzy.
Pieniądz jest towarem, dobre pomysły zawsze znajdą pieniądze.
Money is a commodity. A really good idea always finds money.
A dobry pomysł rodzi się najczęściej przez przypadek, w najmniej oczekiwanym momencie.
Pomysł urodził się w momencie, kiedy sami prowadziliśmy remont w mieszkaniu i ponieważ oboje jesteśmy z branży I T, zaczęło nam brakować narzędzia, które mogłyby nas wesprzeć w tym remoncie, w znalezieniu inspiracji, jak wykończyć mieszkanie.
Razem z żoną znaleźli rozwiązanie, tworząc odpowiednią aplikację. Potem umieścili ją w sieci. Projekt się rozwijał, ale wymagał nowego spojrzenia i pieniędzy na inwestycje. Z pomocą przyszedł im anioł. Biznesu oczywiście.
Jest to coś, czego nie da się niczym zastąpić, tak? Gdybyśmy mieli to robić na własną rękę, no to na pewno nie dotarlibyśmy do tych firm, do których w tej chwili mamy dojście. No i na pewno by musiało to być mniejszym kosztem zrobione.
Bo anielskie wsparcie nie ogranicza się tylko do finansowania projektu.
The time that angel investors spend with portfolio companies, mentoring them and serving as directors is even more, even more important than the
Czas, doradztwo czy wsparcie kadry menedżerskiej, jakie my, czyli aniołowie biznesu, dajemy spółce, są dużo więcej warte niż pieniądze, jakie w nią inwestujemy.
Tym bardziej, że anioł biznesu nie bierze się z przypadku.
To jest były przedsiębiorca, który kiedyś zakładał przedsięwzięcie, sprzedał je z sukcesem, ma doświadczenie w danym sektorze, w branży, w której funkcjonuje.
Biznes nie ma dla niego tajemnic. Przeżył wiele, trudno go czymś zaskoczyć. Może właśnie dlatego nie tak łatwo przekonać anioła biznesu do inwestycji w projekt.
Zaledwie co ósma, co dziewiąta firma jest przedstawiana inwestorowi, ale tylko trzy do czterech procent z nich finalnie pozyskuje od nich kapitał.
Dlaczego? Bo przedsięwzięcie okazuje się być mało innowacyjne albo trudne do realizacji. Zawodzi przygotowanie na etapie biznesplanu albo symulacji finansowych. Czasem decydują o tym ludzie, którzy stoją za pomysłem.
We always ask the question of which is more important, the jockey or the horse?
My zawsze zadajemy sobie pytanie, co jest ważniejsze, jeździec czy koń?
Uh, in my opinion, it is the entrepreneur or the jockey, because so many business plans have changed from the time that they were originally presented to us to the time that the company is successful.
W mojej ocenie najważniejszy jest jeździec, bo nad biznesplanem można pracować od momentu przedstawienia go nam do chwili realizacji.
Projekty finansowane przez anioła biznesu nieraz są na wczesnym etapie rozwoju. Czasem zdarza się, że inwestuje on swoje pieniądze w pomysł spisany na kartce papieru.
Dobre pomysły rozwijane przez złych menadżerów nie przyniosą oczekiwanego skutku. Z kolei nawet nie najlepsze pomysły, nad którymi pracuje najlepsza kadra, mogą zaprocentować.
Zaprocentują, jeśli mają to coś, czym będą w stanie zaskoczyć rynek.
Trzeba spojrzeć, ocenić proponowany biznes, jakie są możliwości biznesowe, czy wcześniej nie było podobnego produktu albo czy jest on od niego lepszy.
Pozytywne przykłady pokazują, że rola aniołów biznesu jest nie do przecenienia.
Bardzo wielu przedsiębiorców chce rozpocząć działalność, mają bardzo dobre pomysły, wielokrotnie innowacyjne i wysoce technologiczne, ale nie znają się na aspekcie biznesowym.
Chodzi na przykład o absolwentów wyższych uczelni. Mają wiedzę teoretyczną, dużo zapału i pomysłów, za to niekoniecznie wiedzą, jak to wykorzystać.
Aniołowie biznesu inwestują w innowacyjne pomysły absolwentów uczelni, pomagają im otworzyć firmę, dostają wsparcie finansowe i eksperckie.
A innowacje to klucz do rozwoju każdej gospodarki. Szpital, przychodnia, prywatny gabinet. Ich funkcjonowanie usprawnić może odpowiedni system informatyczny. W tej branży działa firma Kotis, jednak aby się rozwijać, potrzebuje zastrzyku finansowego. Dlatego zdecydowała się na kontakt z aniołami biznesu. Koniec z opasłymi tomami akt z historią chorego. Do mniej więcej połowy polskich szpitali i przychodni wkroczyła już informatyzacja. Elektroniczny system daje nieograniczoną ilość korzyści i funkcjonalności.
Rejestrację elektroniczną, samorejestrację dla pacjenta, prowadzenie dokumentacji medycznej w formie elektronicznej, powiadamianie es em esem, a w dalszym toku hospitalizację, wypisywanie recept elektronicznych właśnie.
Zmiany po wprowadzeniu systemu elektronicznego docenia już Mazowieckie Centrum Neurorehabilitacji i Psychiatrii w Zagórzu koło Warszawy.
Informatyzacja bazy danych pozwoliła nam znacznie efektywniej wykorzystywać nasze zasoby, które przez lata gromadziliśmy w postaci tysięcy skal, kart badań. Teraz, mając wszystko w komputerze, możemy szybko prowadzić badania naukowe, a także wykorzystywać tą wiedzę w przypadkach konkretnych pacjentów, żeby na przykład analizować zmiany, które nastąpiły w, efek- w efekcie leczenia i, i prowadzić to leczenie znacznie efektywniej.
Pozwala to lepiej wykorzystać sprzęt i sale tak, by nie stały puste.
To, co jest najistotniejsze, to są obecnie koszty. Koszty zakupu i późniejsze amortyzacji takiego właśnie sprzętu. Czyli to, na co zwracamy uwagę, to to, żeby poszczególne podmioty służby zdrowia mogły efektywnie wykorzystywać swoje zasoby.
Kotis, jako jedna z firm dostarczająca system informatyczny do szpitali i przychodni, myśli o swoim rozwoju.
Pierwsze to integracja z firmami ubezpieczeniowymi, które stają się coraz bardziej znaczącymi graczami na rynku usług medycznych. Druga część to integracja naszego systemu z rozwiązaniami telemedycyny, a trzecia rozwinięcie naszych sił sprzedaży.
Te cele mogą okazać się trudne w realizacji bez wsparcia inwestora, najchętniej z branży medycznej.
Inwestorów finansowych jest na rynku sporo, natomiast inwestorów takich, którzy dobrze znają branżę i chcieliby także rosnąć razem z nami, jest zdecydowanie mniej.
Poszukiwania inwestora trwają już od kilku miesięcy. Firma daje sobie na jego znalezienie pół roku. A teraz posłuchajmy tego, co mają do powiedzenia nasi eksperci. Panie prezesie, aniołowie biznesu to osoby, których czas kosztuje i to sporo. Aby go nie marnować, jak właściwie przygotować się na spotkanie z aniołem biznesu?
Przygotowanie na spotkanie z aniołem biznesu powinno dotyczyć dwóch kwestii, zarówno treści, jak i formy. Co do formy sprawa jest prosta. Przygotowujemy prezentację, którą będziemy pokazywać aniołowi biznesu, jak również materiał, który mu zostawimy dla dalszych przemyśleń, tak zwany teaser. Co do treści tych dokumentów, po pierwsze należy przedstawić podstawowe informacje o tym, co chcemy robić, czyli o naszych produktach i usługach. Później podstawa, przychody, jakie chcemy uzyskać, to umożliwia aniołowi biznesu zorientowanie się w skali biznesu. Kolejna rzecz to oczywiście koszty, a dalej koszty inwestycji, czyli to, co chcemy od anioła biznesu uzyskać. W dalszej kolejności powinniśmy przedstawić nasze doświadczenia, kim jesteśmy i co umiemy zrobić. Należy pamiętać, że Business Angel będzie zadawał pytania. Będzie się nas pytał. Mogą to być bardzo różne pytania i aby na nie odpowiedzieć, gwarancją takiego dobrego spotkania jest posiadanie rzetelnego, szczegółowego i przemyślanego biznesplanu.
Czy projekty, z którymi przychodzą firmy do Pani, są odpowiednio przygotowane, kalkulowane, a przede wszystkim, czy są interesujące?
To wszystko zależy od osobowości. Są ludzie, którzy inwestują jako aniołowie biznesu, dlatego że chcą oddać polskiemu społeczeństwu czy polskiemu narodowi to, co im się udało osiągnąć dzięki wsparciu, które osiągnęli sami. I są tacy, tacy, którzy inwestują dla pieniędzy, bo zwroty w tych inwestycjach na bardzo wczesnym etapie rozwoju mogą być ogromne, rzędu nawet tysięcy procent. Kwestia polega na tym, że jest to bardzo duże ryzyko i z dziesięciu projektów na ogół wychodzi jeden. Um, Czy wyjdzie, zależy w dużej mierze również od anioła biznesu, od jego zaangażowania w, we wspieranie zarządu danej firmy, w którą się zaangażuje. W związku z tym wydaje mi się, że warto i pod względem finansowym, i pod względem merytorycznym, dlatego że w sumie, jeżeli się weźmie pod uwagę straty i zyski, to na ogół one się kompensują w taki sposób, że jest to, jest to duży zysk. Jeżeli chodzi o ilość projektów, to jest ich dużo w Polsce. Problem polega tylko na tym, że czasami ludzie jeszcze w Polsce nie potrafią się dobrze sprzedać. Ale jeżeli ktoś jest rzeczywiście dobrym aniołem biznesu, to jest w stanie i w biotechnologii, i w sektorze I T, i w sektorze zupełnie nowych odkryć naukowych znaleźć coś rzeczywiście ciekawego.
Na co anioł biznesu, analizując nasz biznesplan, zwróci szczególną uwagę? Czyli inaczej mówiąc, co musi mieć nasz projekt, by przykuł uwagę inwestora?
The best projects are when the entrepreneur and the investor have common goals and really like each other and can build some trust.
Najlepsze projekty tworzą się wtedy, gdy przedsiębiorca i inwestor mają wspólne cele, lubią się nawzajem i potrafią zbudować zaufanie.
But the entrepreneur needs to um, have a plan where they want to grow their company quite a lot, and they are interested in having um, outside input in some of their decisions, which is a very personal choice, and where they're planning to sell their company or go public in a five to ten year time period.
Celem przedsiębiorcy powinien być jak największy wzrost firmy. Nie może mu przeszkadzać to, że inwestor doradza mu w kwestiach ważnych dla przedsiębiorstwa. Kiedy firma zostanie sprzedana lub upubliczniona w perspektywie pięciu do dziesięciu lat, to wzrost powinien wynieść około dziesięć milionów dolarów.
And the kind of growth we're talking about, I only know American dollars, but those are the kinds of companies that can grow from startup and no revenues to ten million or more for angel, business angel networks.
Tak jest w warunkach amerykańskich. Dodatkowo inwestor powinien mieć doświadczenie w branży firmy, w którą inwestuje.
The other things that need to happen is that the investor has experience in the same kind of industry that the entrepreneur is in, so that they can provide a lot of help, not just money, but help in growing their business, making new customers, finding new investors.
Tak, by nie dostarczać tylko pieniędzy, ale także pomoc dotyczącą sposobu rozwijania firmy, pozyskiwania klientów czy nowych inwestorów.
To jeden ze sposobów na znalezienie pieniędzy na rozwój biznesu. Kolejne w następnym odcinku Łowców Biznesu już za tydzień. Bartosz Kurek, zapraszam. Do zobaczenia.